Siemaneczko, z tej strony OliwierOX i dzisiaj nagrywamy takiego typka. Dobra, y, gramy dzisiaj w Bedwarsy. Dobra, nie umiem zmieniać kamerki, ale dobra. Nagrywamy dzisiaj Bedwarsy i musimy wygrać tą arenkę. Dobra, robimy sojusz, czekaj. No kurde, z tą stronę idziemy. Dobra. Robimy sojusz. Ciągle tak będziemy sobie awkować. Więc czekamy, aż coś zrobi, więc w tym czasie sobie kupimy te drabinki, też się nam przydadzą. No bo będziemy robić drabinka skill, bo ja już dobry jestem w te Bedwarsy i już umiem drabinka skill i takie szybkie budowanie. O kurde. Błagam, sojusz zrób. Sojusz! Nie, chyba nie zrobi. Chyba nie zrobi. Ej, co on robi? Sojusz! Błagam. Błagam, sojusz. Jeśli nie zrobisz sojuszu? O, dobra. Robi sojusz. Mamy pięknie. O, damy jeszcze. No właśnie. Właśnie o to chodzi w tym sojusz. Yy, więc dobra. Budujemy sobie łóżko. O, i tak mamy obudowane, ale sobie obudujemy bardziej. No bo żeby nam nikt nie zniszczył. Dobra. Kurde, źle stawiłem. E, dobra, tak, tak, tak. Mm, tak i tak. I tutaj jeszcze, tam dalej to nie chce mi się robić. No dobra, jeszcze tutaj. I lecimy na środek, czekajcie. Yy, zrobię takie coś zielone, żeby nikt mnie nie powstrzymał. Drewniany mieczek mam. Dobra, mega. Yy, on tu poszedł po takie coś, dobra. Ja robię tak. Idziemy. Kurde, dobra. Lecimy po te klocki i robimy... A, trzy mamy. To jeszcze dwa nam się przydadzą. I będziemy mieli mieczyk. Akurat ten diamentowy. Dobra, już tam jest. Dobra, lecimy. Kurde, teraz szybko tak nie chcę mi się budować, bo mam cztery emeraldy, to jest bardzo dużo. Więc nie chcę mi się tak szybko budować, bo mogę przegrać. Dobra, jest. Jest czy nie ma?
O, jest, dobra, możemy sobie diamentowy mieczyk zrobić. Dobra, pięknie. Mamy sobie ten. A wiem, co jeszcze sobie zrobimy. Dobra. Będziemy musieli mieć trzynaście złota. To jest dużo. Lecimy. siedem złota mamy. A nie, znaczy sześć. Czemu w ogóle tak pokazało? Dobra. E, zejść proszę. E, dam ci ładne zejście, bo mamy sojusz, więc robimy ładne zejście. Wejście znaczy, albo zejście, no nie wiem. E, dobra. To lecimy po prostu.
To jest dobre.
Kurde. Co ja w ogóle chciałem zrobić? No, masakrycznie.
Wpływem
dziewięć golda. No, obuduję mu łóżko. Tak trochę. Dobra, lecimy i po prostu... Czekajcie, podniosę w ogóle. Dobra, tutaj też powinno być jakieś zejście, żeby było fajnie. No i... E, trzy znowu mamy. Dobrze. Dobrze. O, trzynaście mamy. Patrzcie, co ja robię. Buty ninja. Więc będziemy mogli mieć dwa razy speeda. Ale jesteśmy teraz potężni. Patrzcie. Tak mamy. Możemy tak skakać, jeżeli dwa razy naciśniemy tego jumpa. No i możemy sobie po prostu tak skakać. No jest po prostu. Dobra, pięć mam. O, sześć nawet. Dobra, to kolejne paralotnia. Paralotnia jest dobra. Więc jesteśmy idealnie przygotowani, więc możemy iść na środek. P V P możemy sobie jakieś załatwić, ale jeszcze nie chcę. Jeszcze siebie ulepszyć najpierw. O kurde, bym prawie spadł. To jest trzy mamy. Eee, no to kurde. Trzy, tyle sekund, dobra, już idę tam na środek, bo tam też jest te do spełnięcia. O kurde, prawie spadł. Kurde, co ja zrobiłem? Dobra. Lecimy szybko, robimy. S. S, dobra. Diamentowa zbroja. Ktoś idzie? Dobra, nie. <laughs> Jakby ktoś szedł, to by spadł po prostu. Dobra, lecimy tak, tak. Tu diamenty powinny być. No i są, no i dobra. Mamy trzy, jeszcze jeden by nam się przydał. Tylko nie.
Nikogo. Musimy wygrać tą arenkę.
No ważne, ważne, że
Jeszcze siedem sekund.
stosunki
Żeby nikt nie szedł.
No to kiedy kolacja?
Myślałem, że ktoś na niewidce jest. Dobra. A, cztery mamy? Patrzcie, co robię. A nie, sześć musimy mieć.
Cześć, cześć.
O. Tu chyba jest coś z diamentów.
Jestem
Tak, jest coś z diamentów, więc idziemy. No kurde, no co no.
Pewnie
Nie, to nie jest z tych emeraldów. Proszę, diamenty mi są potrzebne, naprawdę.
Nie ekstra. Wiesz co?
Jeszcze jeden, siedem sekund. Muszę mieć ostrość, bo ostrość jest bardzo dobra.
I sobie też
No, no co jest? A, dobra. Sobie kupimy ostrość i patrzcie. Mamy diamentowy miecz i y, sharpness y, ten. Sharpness jeden chyba. Sharpness jeden albo dwójka. Nie wiem.
Wiedziałam.
Nie, jeszcze nie chcę rozwalić łóżko, ale niebieskiemu musimy, dobra. Kurde. A nie, pomyliło mi się. Niebieskiemu nie możemy rozwalić łóżka, no bo mamy soja z nim.
Nikomu nie
Dobra. Let's go, dobra. Mamy całą zbrojkę diamentową. A nie, ja nie mogę kupić butów, bo mamy buty ninja, więc te buty są najlepsze po prostu. Jak dla mnie. Ale nie wiem, czy są najlepsze. Yy, dobra. Lecimy z...
Zniszczyć
Nawet, nawet nie wiem, co, co ja mogę w ogóle sobie ulepszyć, no bo mam już tyle ulep ulepszonych rzeczy, że już jestem do końca. Dobra, perełki sobie kupimy. To sobie zmienimy tak, to tak, dobra, dobra. Możemy... Nie no kurde, idziemy komuś zniszczyć łóżko. Tylko nożyce, nożyce mi są potrzebne. E, narzędzie. Nożyce. Zostaw nożyce, dobra. Możemy lecieć. Możemy lecieć komuś rozwalić. Komu by tu... Yy, to jest najbliżej. Yy, czekajcie. Yy,
Wow! Łuski Fructis Hair
Klasy X D Giga.
i wydaje spokój. Trzy sposoby użycia.
Yy, czekajcie, sprawdzę, kto jest bliżej.
Odgarniasz
Czerwony. Idziemy właśnie do czerwonego.
Przemieniam się na ta mgła o poranku i zielona Wiosenna przejażdżka.
No wy... Kurde! I co ja to robiłem?
Najtańsza nowinka abonament pięć G ze smartfonem pięć G za pięćdziesiąt złotych miesięcznie.
Kurde. Gdzie ja w ogóle tego czerwonego widziałem? Tam. Przecież bym zmarnował paralotnie. Nie no, nie zrobię. Ej, mam plan, widzowie. Skoczę tak i zrobię tam drabinkę. Dobra? Jeżeli mi nie wyjdzie, to paralotnie od razu wezmę i nie zginę. Dobra, robimy to, widzowie. Za trzy, dwa, jeden.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do
Bum! Kurde, zrobiłem drabinkę tam.
Proteina Remix silny Wtedy strawność.
Lecimy na górę.
sto dwadzieścia
Lecimy. Kto to jest w ogóle? A, dobra. Są pomarańczowe, dobra. Raczej mi się pomyliło. Ej, w ogóle możemy przecież patrzeć. Eee, dobra. Tam jest czerwony. Dobra, robimy to. Czekajcie. No znowu sobie platformę sobie kupimy. I musimy tam, na tym niebieskim wylądować, więc...
We wszystkim, co robię, stawiam na maksymalną jakość.
Robimy. I... Boom!
Dlatego
Wow! Co ja zrobiłem?
nie działa. Do tego nie dawcę który działa nawet na nadmiaru
Dobra. Lecimy do czerwonego. Bum, bum. Ja jestem zielony. Nikt na razie mi nie niszczy łóżka, jak... Kurde. Pokonany. Dobra, pokonaliśmy. Trochę rzeczy zyskaliśmy. Mm, to nam się przyda i... Dobra, tyle chyba. Kurde. No nie, no widzowie, przegraliśmy, no. Kurde, już nie mam szans, bo on ma... Ej, Jezus. Myślałem, że ktoś kampi. Kurde. Chce mi rozwalić łóżko. Dobra, najgorzej. Najgorzej. Robimy speedruna. Po prostu. Lecimy. A no. Nie zdążę nawet nic kupić. Kurde.
Wybierz.
Dobra, następną rundę robimy. Dzisiaj tak z dwie rundy zrobimy. To była pierwsza i nie wygraliśmy najgorzej. Yy, więc da dalej rundę robimy.
Wiele osób czuje się jako
Ale ta runda była przekozacka, naprawdę. Fortuny, platformy. Pra, platformę dostaliśmy, dobra. No tak, i tu powinien być, tu powinien być, dobra.
władca marzenia.
Eee, I czekamy, aż zrobi z nami sojusz. Dobra, widzowie, postanowiłem, że nie, nie będę mieć sojuszu. Więc nie mamy sojuszu, będziemy wo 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 wojnę będziemy robić, no i drabinkę też, dobra, dobra. I lecimy na niego. Lecimy, lecimy, lecimy. Kurde, z tej góry bym chciał. Nigdy chyba nie korzystałem z tej góry. Kurde, idzie do mnie. Idzie do mnie. A co już robimy? Co już robimy? Co już błagam.
Zobacz najlepsze kino wakacyjne.
Nie no, kurde, on jest takim nubem w budowaniu, że się boję do niego podchodzić naprawdę. Ej, no nie, co on robi?
Nie
Ej, naprawdę.
Nie
Ej, synu, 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 nie widzisz mnie, nie widzisz mnie. Widzisz mnie? Widzisz mnie? Dobra, zrzuciliśmy go. Zrzuciliśmy go, ale sami siebie zrzuciliśmy, więc dobrze jest. A nie, nie zrzuciliśmy go, ale, ale coś mu zrobiliśmy.
Automatycznie dostosowują
No dobra, czekamy na mieczyk. Dobra, mamy mieczyk. Tego robimy.
pamięć najdokładniejsze.
I perełkę. Perełka nam się też przyda. Ale z takim nubem gram. Mogę, mogę, mogę z nim nie planować sojusz, bo on jest takim nubem. No dobra, sorry. Czekamy, aż zrobimy tą platformę, bo się nam przyda, jak, jak na przykład spadniemy. Dobra, idziemy zniszczyć mu łóżko. W ogóle. A, dobra. Już nawet spadliśmy. Kurde. Dobra, nic najpierw nie chcę. Kurde, buduje się do nas. Musimy się szybko budować. Kurde! Bo idzie do nas. Kurde! Co on robi? Kurde, buduje się do nas. Trzeba szybko iść. Szybko, szybko. Nie. Nie, błagam, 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 sojusz, sojusz. Zlatujesz? Dobra, ja, ja czekam na to. Czekam. Kurde. Kurde.
Leczy objawy alergii i pieczenie.
No dawaj, zlatuj tutaj. Będziemy robić tam.
No dawaj. Kucnąć. No dawaj. Synu. Kurde. No dawaj, dawaj. S. Hehe. Wow, wow. Co my zrobiliśmy w ogóle?
Nie ma już miejsc.
Spadł typ. Chłopco spadł. Ja nawet nie wiedział, że mogę tak zrobić. Jak on nawet widział. Patrz, robię to. Hehe. Nie ma mnie, nie ma mnie. S. Drabinka skill. Kurde! Widzowie, jak, jak na to nie mogę wejść? Że ja jestem dobry w drabince skill. Naprawdę. Co on tam robi? Dobra, idziemy do niego. Nieważne, że jestem słaby, czy jakiś tam. Lecimy do niego. Patrzcie, co robię. Patrzcie, co robię. Hehe. Widzieliście to? Ja też muszę spać, bo nie, nie będę mógł jakoś się wydostać. Mm, dobra. Mm, ale z nim jest fajna gra totalnie. A robimy sobie ten gold miecz. To robimy... To też... Idziemy do niego. Tak walić się chcę. Po prostu walić po prostu. Normalnie walić. Ej, idzie do mnie. Kurde, co on robi? Najgorszy typ. Dawaj, dawaj, dawaj. Heh. Jak łatwo z nim, łatwo. Łatwo z nim. Mm, robimy sobie platformę, bo jak spadniemy, to wiecie po prostu. Ja chcę się z nim bić. Ja chcę tylko się z nim bić. Tam ludzie w ogóle coś innego robią. A ja tylko chcę to robić. Kurde, kurde, lecisz. Heh. Za darmo jajeczko mamy. Jajeczko mamy. To budujemy. Kurde, buduj. Wow. Ej, nie, nie rób tego.
Melio tutaj. Melio tam. I tu też.
Co ty chcesz zrobić? Jak ty w ogóle...
Naprawdę wszędzie. Melio, niepokonany.
Co on? Co? Gdzie on jest? Ej, on się gdzieś ukrył. On jest na tym. Wiem, co on chce zrobić. Paralotnia. I let's go. A, dobra, tam jest. Nie lecimy. I patrzcie, co robię. Patrzcie, co robię.
Ho, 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 ho. Kurde.
Przebarwienia, jednolity koloryt i jakości
Synu. Kurde, syn chyba spadł. Nieważne, co dostałem. On mi psuje. On mi psuje. Nie, on mi nie psuje.
Jest.
Muszę jeszcze raz sobie to zrobić, bo to jest przydatne. I let's go na niego.
Program zaprasza sponsor.
Dobra, on ma... Nie, on jest takim noobem, naprawdę.
Pamiętaj, że pierwszy
Ja już wolę gdzieś indziej iść. Naprawdę, on jest noob. Błagam, widzowie.
To będzie dobra akcja.
Dobra, czekamy, aż złote jabłko sobie załatwimy. Bo jest potrzebne, bo mamy mało H P. piętnaście, a musimy mieć całe. Odwróć się. Szybko. Dobra, no dziewiętnaście może być. Dobra, dwadzieścia mamy. Lecimy na niego. Musimy tutaj być. Nie, on chce nam zniszczyć łóżko.
Zapomniała kluczy do wodu i
Co ty w ogóle chcesz? Wow, wow. Ale noob, ale noob, ale noob. Kurde. Nie, nie. Ja nie chcę z nim grać. On to jest nudne. Chciałem z nim grać, ale już się to znudziło. Dobra, dalej będziemy grać, bo jest pięknie. Kurde, drabinka. Kurde, co ja w ogóle robię?
Nie no, leżał
Ej, no chodź tu, chodź.
Relaks.
A, dobra, nie chcę, nie chcę. Ej, patrz, co ja zrobię. Synu. Dobra, nic nie robi. Nara. Niszczymy mu łóżko. Kurde. Ej, niszczymy mu łóżko. Kurde, musimy sobie ten załatwić. I wygramy zaraz z nim. No czemu? Taka łatwa ręka.
Nigdy nie są głupie.
Co on ma? Mieczyk, dobra. Czekajcie chwilę. Jeszcze nie chcę sobie niszczyć. Chcę się ulepszyć. Jajo mostu, no. No dobra, to sobie zamienimy na to, dobra. Papa syn. Dobra. Przepraszam. Nie chciałem. Teraz będziemy musieli sobie zabudować to, bo będzie najgorzej. Kurde, buduje się. Teraz nim będziemy mieć problemy. Kurde, diamentowa tema. No, dobry chłop. Dobry. Ale dobra, to jest tylko gra. Jak przegramy, to wiadomo, co się stanie. Kurde, on ma łuk. Kurde. Ale dobry chłop. Jak? Ej, nie, widzowie, co tu się stało? Szybko idziemy po itemy. Itemy, itemy. Itemy, błagam. Itemsy. Items, items. Kurde, kurde, nie pokonam. No dobra.
Zniszczyć mój plan.
Chyba przegrana ręka. Jeżeli nie uciekniemy, nie? Dobra, please, sojusz, sojusz, sojusz. No czemu on taki jest? Nie, teraz biedny, biedny. Biedny. <laughs> Jestem cykazik. O kurczę, Maciek. Zły pan jest.
Miałam kiedyś taki pierścionek.
Gdzie on? Gdzie ten kasztaniek? No. Dobra, chciał mi zniszczyć, ale dobra.
Uniki zajmą się widzką.
A zbroję to...
Mój facet, którego szukasz.
Chodź, chodź, chodź. U, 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 u. No nie. To już przegraliśmy pewnie.
Super! Niestety
On jest... Naprawdę.
O kurde. Lipa.
Za chwilę Milionerzy. O dwudziestej pierwszej
Ale
Uciekam, uciekam, uciekam.
nowy odcinek Kuchennych Rewolucji. Mechanik
Kurde.
Majstrował sobie mnóstwo kłopotów. To już w sobotę o dwudziestej zapraszamy na nowy odcinek.
Co?
Będziemy sobie kryć. Będziemy sobie się kryć. Będziemy się kryć. Będziemy się kryć. Naprawdę, będziemy się kryć.
Jak to tam imprezowaliśmy
Dobra, wiem, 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 wiem. Wiem. Dobra. Dobra, robimy tak. Robimy. Robimy! Kurde. Kurde! Przegraliśmy arenkę. Dobra, muszę kończyć. Yy, no to pa, widzowie.